Czy dwunastego lutego zostaną otwarte wszystkie kołobrzeskie hotele? Na pewno nie. Już dzisiaj wiadomo, że na takie warunkowe uruchomienie nie zdecyduje się hotel Leda. Tu teraz trwa remont, ale to nie jedyny powód.
Uruchomienie całego obiektu i całej infrastruktury to są też kolejne dodatkowe koszty. Jeżeli mamy to zrobić na dwa tygodnie, to jest to po prostu nieopłacalne.
Podobne słowa usłyszeliśmy w innym obiekcie. W hotelu Szum ostateczna decyzja nie zapadła, bo nie ma jeszcze odpowiedniego rozporządzenia. Jest za to wiele niewiadomych.
Nie możemy w nim dokładnie wyczytać tego, co jest możliwe, co nie. Słyszymy o basenach, ale nie wiemy, co z saunami. Słyszymy, no na pewno nie siłownie, na pewno nie restauracje. Ta uciążliwość może powodować, że nie każdy z przedsiębiorców będzie chciał swoją działalność wznowić.
Swoją działalność wznawia natomiast Aquarius. Już od piątku będzie przyjmować gości. Na początek weekend walentynkowy. I choć nie ma aż tak wielkiego zainteresowania jak w latach wcześniejszych, to są goście, którzy chcą ten czas spędzić w Kołobrzegu.
Chcielibyśmy już wrócić do normalnego rytmu pracy. Potrzebujemy naszych gości, a oni też potrzebują nas. Wiemy, że goście się bardzo cieszą, że hotel będzie otwarty i rezerwują już pobyty.
Warunkowe otwarcie, czyli to, że hotele będą mogły pracować na razie od dwunastego do dwudziestego szóstego lutego, to czynnik niepokojący, ale każdy przedsiębiorca musi podjąć i przekalkulować, które rozwiązanie jest korzystniejsze.
Jednak jestem pełna nadziei i raczej patrzę optymistycznie na to, że, że rząd nie, nie, nie zdecyduje się zamknąć ponownie hoteli i nastawiam się na to, że to będzie raczej już praca w takim trybie ciągłym.
Na to samo liczą ci, którzy dzisiaj nie decydują się wznowić działalności, choć ciągle jednak chodzi o szczegóły. W Kołobrzegu sporo obiektów zimą po feriach mogło liczyć na gości z zagranicy, teraz ich nie będzie. Zapewne oferty weekendowe będą się cieszyć większym zainteresowaniem niż na przykład pobyty tygodniowe.
Pytanie brzmi, czy się otwierać na dwa dni, potem zamykać, znowu się otwierać może na weekend. No i pytanie, co po czternastu dniach będzie. Także to bardzo trudna sytuacja do jednoznacznej interpretacji, do jednoznacznego podejmowania decyzji takich typowo biznesowych.
Dyrektorzy zamkniętych jeszcze hoteli deklarują, że jeżeli ta dwutygodniowa próba okaże się sukcesem, to oni także będą powoli otwierać swoje obiekty.
Jesteśmy pełni optymizmu, że ta sytuacja się unormuje i na Wielkanoc już będziemy mogli normalnie przyjmować gości.
Przypomnijmy, hotele w Polsce zostały zamknięte szóstego listopada. Początkowo mogły przyjmować na przykład gości w podróży służbowej, później i tego zakazano.